Siema, siema, Lothar z tej strony, pokażę wam, jak zainstalować Gothic dwa plus modyfikację do Gothica dwa Noc Kruka. Dobra, wchodzimy na tę stronę Bractwo Spolszczenia. Yy, mam już to pobrane, już na pulpicie. <laughs> To jest właśnie ten link do, do pobrania. Tu jest in, yy, instalacja, wszystko jest yy, opisane. Jest fix, player kit, system pack, yy, Direct jedenaście, yy, jakiś lachak, yy, cztery giga patch, zwiększa obsługi pamięci do czterech giga. Dobra, ja, ja ten link z tej strony będzie w opisie. Yy, to jest właśnie ta strona. Znaczy to jest ten, ten plik Gothic dwa plus, yy, wypakowałem już kod, jest, to jest ten folder. Te przebudzenie to kiedy indziej to, to się zro, zrobi. Poradnik. Zacznijmy od Gothica dwa plus. Co tam zawiera? Gothic dwa, proszę, data system. Te pliki trzeba przenieść albo skopiować do Gothic Data. Tylko muszę znaleźć yy, ten. Właściwości, otwórz lokalizację pliku, Gothic dwa, work data i te pliki trzeba będzie przenieść. <coughs> Dobra, jak już mi przynieśli, to ten, yy, to trzeba będzie zainstalować yy, od, yy, fix, potem najpierw fixa, potem player kit i system pack. Zaczniemy od fixa. Fix, dwa sześć fix. Ja tu dysku na E mam, Gothic dwa, OK. Wszystko do głównego katalogu z gry. Player kit tak samo. System pack jeden osiem. Instalacji polskiej, dalej. O, automatycznie, y, autom-, automatycznie y, ścieżkę mi pokazał. Zainstaluj. I direct y, ten. Można umożliwić, umożliwi Direct jedenaście wysokiej jakości tekstur odtwarzać. Dobra. Też do głównego katalogu z gry. OK. Instaluj.
Teraz zajmijmy się hack. Yy, też trzeba podać ścieżkę, ale trzeba ten yy, podać. Yy, ja mam dysk E, Gothic dwa i system trzeba dać. System. OK. I naciskacie na hack, yy, hakuj wszystko. Tak. Zamykamy to i teraz będzie trzeba instalacja tego. Tu nawet jest instrukcja tej instalacji. Teraz pakiet Ninja. Trzeba też to zainstalować do głównego katalogu z gry. Yy. OK, install, next, finish. Dobra. Zostało nam tylko te, jakby powiedzieć, yy, pliki właśnie, te chyba yy, pluginy, jak to nazwać. To jest ze sprint, to jest ten chyba yy, wolne celowanie, tu jest jakieś z tymi drzwiami, otwieranie, nie wiem, o co chodzi w tym, się na tym nie znam. I ten, no i co jeszcze tam jest? Pokazuję ci datę, chyba godzinę, datę, godzinę na ten, yy, nie trzeba, nie trzeba będzie wchodzić w menu, czy te w B i tam sprawdzać, jaka jest godzina, dzień. Wszystko będzie widnieć na ekranie. Dobra, to wchodzimy, otwórz lokalizację pliku. Gothic dwa, data, nie, nie work i data, tylko y, data. I te pliki trzeba przenieść. Oczywiście Gothica trzeba instalować, a czy uruchamiać w trybie administratora system. Gothic Starter. Uruchamiam właściwości. Zgodność. Yy, uruchom ten program jako administrator. Zastosuj, OK. Starter. Aha, jeśli będzie ci bra brakować, yy, brakować brak składnika, to trzeba zainstalować Microsoft Visual chyba dwa tysiące dziewiętnaście, teraz nie pamiętam. Teraz jakbym nawet chciał wleźć na Gothic kropka org, to strona nie chce działać na razie, nie wiem czemu, a tam właśnie jest ten, że można sobie ściągnąć Microsoft Visual. No to, no, idzie, to, to, to idzie znaleźć, to tam nie ma problemu. Ja mam to zainstalowane, więc chyba to nie, nie będę miał problemu. O, już widnieje na ekranie Gothic dwa plus Play. Wszystko mam zainstalowane, tak jak powinno być. Pakiet Ninja, tak samo yy, pluginy zainst zainstalowane.
Muszę ściszyć, bo za głośno. Polecam też zainstalować Union. Nie trzeba system paki, ten playerkity, albo najlepiej zainstalować Spine'a i tam jest system pack, nie trzeba będzie szukać ten, ale z jednej strony nie trzeba też ze strony Uniona instalować, jak już jest w Winarze wszystkie pliki przechowane w system paki, to, to Union niepotrzebny, chyba że jakiś inny mod się ściągnie i nie jest tam no, pliki tam przechowane, na przykład system pack, playerkit, to będzie trzeba wykorzystać Spine i ten, on, on to wyszukuje te pliki. Przydatny program. Dobra, odpalamy tą grę. Opcja, sprawdzamy, czy jest wszystko gitara. Ustawienie size. Sprint, jest sprint size, czyli działa. Pluginy działają. Dobra, zobaczymy, wszystko hula, jak powinno. Mam w planie streamować Gothica dwa plus, ale nie wiem kiedy. Proszę, pokazuje mi poziom, yy, poziom zero punktu nauki i brakujące doświadczenie. Jeszcze są, jeszcze można zainstalować Uniona i tam można y, pluginy zainstalować, ale dopiero w następnym odcinku nagram, jak zainstalować pluginy. Ale dla tych, który, którzy mają problem to zainstalować, pokażę, bo z początku miałem problem, bo inną wersję Uniona zainstalowałem i pluginy mi nie działały. No, ale działa wszystko. P C Rockefeller. Można nawet sprawdzić wszystko, czy ten. Nie mogę się doczekać, żeby to zagrać. O. Naprawdę, zajebiście to, zajebista sprawa. Pięknie, kurde. Już nie mogę się doczekać. O, oczywiście to jest była tekstury Wurta zainstalowane, tekstury. Można też się pobawić teksturka, teksturkami, a to kiedy indziej. Pokażę. Dobra, jakby co, to... To dziękuję. Jakby co, to łapki w, w górę możecie udostępnić. To na razie, cześć.